Cześć, dzień dobry, witajcie na kanale Alex and the Books. Ja jestem Alex i dzisiaj witam Was w filmie o niepokojących książkach. Dlaczego taki temat? Już myślę, że mniej więcej za tydzień czeka nas 31 października. Dla tych, którzy obchodzą Halloween albo jest im totalnie <laughs> obojętne, myślę, że te książki będą dobrą lekturą na najbliższy czas. Też ze względu na to, że wchodzimy na nieco mroczniejszy okres w roku, szybciej robi się ciemno, no i ten klimat totalnie sprzyja lekkim strachom. Dlaczego niepokojące, a nie po prostu straszne? Ponieważ wychodzę z założenia, że jeśli chodzi o strach, to jest to na tyle mocna emocja, że myślę, że naprawdę potrzeba mocnej książki i potrzeba też takiej bardzo rozbudowanej i działającej przeciwko nam wyobraźni, żeby się gdzieś tam mocno przestraszyć. Dlatego myślę, że niepokój będzie tutaj nieco bardziej neutralny i przyjemniejszy też w odbiorze. Ja wybrałam 13 książek około, natomiast 3 z nich traktuję jako jedną, bo jest to trylogia, seria, nie wiem jak inaczej to nazwać, jest w ogóle z gatunku książek dla dzieci, ale nie dajcie się zwieść, bo naprawdę może przyprawić Was o gęsią skórkę, ale o tym już za chwilę, bo zaczniemy sobie od jednego egzemplarza, którego akurat przy sobie nie mam i jest to Szczelina autorstwa Józefa Kariki. Jest to książka, którą ja przesłuchałam około roku temu i uważam, że jest to najlepsza książka tego autora. To jest opowieść o mężczyźnie, który skończył studia wyższe tylko po to, żeby pracować na budowie i na tej budowie znajduje dziwną skrzynkę z nagraniami, które zostały stworzone przez człowieka błądzącego około 3 miesięcy w górach, ale nie byle jakich górach. Z tego co pamiętam, jest to Trybecz, tak się przynajmniej nazywa chyba ten region, ta miejscowość. Nie powiem Wam teraz dokładnie. Natomiast wiem, że między innymi Marta Bijan jest ogromną fanką tej książki i sama w ogóle do tego miejsca pojechała, w te góry i tam ten nasz główny bohater zbiera po prostu małą ekipę i zaczyna węszyć też wokół tego dziwnego, tego co się dzieje tam, tych dziwnych zjawisk, które mają miejsce, dlatego że w tych górach ludzie często tracą zmysły, bądź w ogóle nie wracają, a jeśli wracają, to nie potrafią jakby powrócić też do społeczeństwa jako normalni obywatele, mają problemy i po prostu zachowują się tak, jakby przeżyli największą traumę na świecie. Więc co robi nasza ekipa? Również chce się tam wybrać. Więcej Wam nie zdradzę, ale jest to bardzo taka psychodeliczna opowieść, psychodeliczna przygoda. Ja momentami czułam się trochę tak, Jakbym była oderwana od rzeczywistości, kiedy słuchałam tej książki, ale klimat absolutnie mi siadł i uważam, że naprawdę autor tutaj świetnie wyważył właśnie pomiędzy niepokojem, strachem, a w ogóle takim poczuciem zagubienia. Więc mogliśmy się mocno wbić gdzieś tam w to, co w ogóle przeżywali nasi bohaterowie. Także to jest moja pierwsza propozycja. Oprócz tego myślę, że na pewno polecę Wam mocno zbiór opowiadań Domy i inne duchy Marty Bijan, o której już tu wcześniej wspomniałam. Tu autorka wydała to pod własnym wydawnictwem i po prostu można znaleźć je tylko właśnie na stronie tego konkretnego wydawnictwa. Link do niego na pewno znajdziecie na jej social mediach. Ja ten zbiór opowiadań uwielbiam, to było dla mnie objawienie. Ja byłam w ogromnym szoku, że nikt tego nie poleca tak na co dzień, bo po prostu nie było to tak popularne, jak powinno być. Mamy tutaj generalnie przepięknie wydany egzemplarz z obrazkami, z taką bardzo fajną czcionką, która totalnie oddaje klimat całej tej w ogóle tego zamysłu, który charakteryzuje ten konkretny zbiór. Też opowiadania do siebie nawiązują w pewien sposób, ale trzeba się mocno wytężyć, żeby to od razu wyłapać. Ja gdzieś tam pod koniec dopiero ogarnęłam, co się tak naprawdę dookoła mnie dzieje, ale no powiem Wam szczerze, że ja się bałam po przeczytaniu. Myślę, że dodam jeszcze jako polecajkę na pewno Nocne godziny tej samej autorki. Wkleję Wam tutaj, bo nie ściągnęłam jej z półki, teraz widzę. To jest opowieść o kręceniu filmu w zamczysku przez trójkę młodych, niedoświadczonych jeszcze aż tak dobrze bohaterów, ale to kręcenie filmu jest tak ekscentrycznym i dziwnym doświadczeniem, że wychodzą na jaw, on tak uwypukla wszystkie te rzeczy, z którymi ci młodzi ludzie musieli się wcześniej zmierzyć w życiu i zaczynamy podejrzewać, że wcale nie zostali wybrani przypadkowo poprzez swoje umiejętności aktorskie, ale raczej poprzez te wszystkie traumy i dziwne rzeczy, których doświadczyli w życiu, bo po prostu ten zamek, ten strach i wszystko, co dzieje się dookoła nich, wyzwala ich sekrety i po prostu obnaża ich prawdziwą naturę. Także tam również są sceny, które są mocniejsze, jakieś kroki pod drzwiami, jakieś wykopywanie po prostu dołów na cmentarzu, jakieś gorączkowe mary i po prostu senne zjawy. Także jak na mój gust, to jest to naprawdę bardzo ciekawy horror młodzieżowy. I pozostając w temacie młodzieżowych książek jeszcze na chwilkę, zaraz przejdziemy sobie też do tej serii dziecięcej. Polecę Wam z całego serca Dom Sióstr Marnotrawnych, czyli mój patronat, który kocham i uwielbiam. Czytałam w oryginale nieco wcześniej, rok chyba wcześniej przed wydaniem jej w Polsce. Jest to opowieść o trzech siostrach, które pewnego zimowego wieczoru, sylwestrowego notabene, znikają spod pieczy rodziców i po prostu są zaginione. Ich zaginięcie zostaje zgłoszone, po prostu na rodziców i na okoliczną społeczność pada blady strach, co się z tymi dzieciakami stało. Po czym one wracają i wydaje nam się, że to wspaniała nowina, że nic im się nie stało, ale czy na pewno? Ponieważ dziewczyny po powrocie, są wtedy małymi dziewczynkami, mają białe włosy, mimo że wcześniej były ciemne, czarne, nieprzeniknione oczy i ślady na szyjach, takie jakby ktoś chciał przeciąć im gardło. Natomiast nic tak generalnie im nie jest, oprócz tego, że też straciły większość wspomnień, które wcześniej im towarzyszyły. Ale to dopiero początek tej historii, dlatego że my śledzimy ich życie po latach, kiedy są już nastolatkami, kiedy dwie z nich wyniosły się z domu, a trzecia pozostaje tam w ramach też troszeczkę takiego towarzystwa dla ich matki. W międzyczasie niestety straciły też ojca i wszystko to jest owiane mgłą tajemnicy do momentu, w którym najstarsza z sióstr znika ponownie, a resztę zaczyna nawiedzać dziwny stwór z rogami na głowie. To jest taka historia, która jest trochę jak takie pnącze, usidlające nas powoli, także w sumie nie zdajemy sobie sprawy z tego, że jesteśmy jego zakładnikami do momentu, kiedy jest już za późno, żeby się uwolnić. Napięcie wzrasta stopniowo. Myślę, że można powiedzieć nawet, że mimo że jest to krótka książka, to gdzieś tam trochę musi minąć, zanim naprawdę stanie się niepokojąco i strasznie. Ale ja osobiście uważam, że zakończenie wynagradza to oczekiwanie, bo ja się tego <laughs> absolutnie nie spodziewałam. Nie wiedziałam, co się dookoła mnie dzieje. To było coś, co wyrwało mnie z butów. No i przyznam, że ten pan z rogami na głowie niejednokrotnie przyspieszył mój puls. Z mojej strony jest to wielka miłość. Jest to też jeden z pierwszych takich horrorów młodzieżowych, które czytałam i w których się zakochałam. Bardzo się cieszę, że gdzieś tam ta młodzieżówkowa sfera się rozrasta i staje się bardziej różnorodna, dlatego że jestem ogromną fanką właśnie historii, które są niepokojące, które są dziwne, które są straszne. Ale jednocześnie lubię też po prostu czytać o młodych ludziach, o ich próbach właśnie uporania się ze światem i z dorastaniem. Także fajnie, że udało się to autorom połączyć. Oprócz tego polecam Wam dla młodszych i dla starszych na pewno Evelyn Jones i jej po prostu przygody, czy to z Przeklętym Kurhanem, czy z duetem z Malmouth, czy z Wiedźmim Kręgiem. Akurat Wiedźmi Krąg podobał mi się najmniej, mimo że no mamy wiedźmy, więc jakby girl power i te sprawy. Natomiast ja najbardziej wkręciłam się w pierwszy tom i w ostatni tom, który czytałam niedawno, dlatego że no po prostu ja czytałam to sobie, czy tam słuchałam w audiobooku i się bałam w ciągu dnia. Jeśli chodzi właśnie o Przeklęty Kurhan, to ja słuchałam tej książki na siłowni, słuchajcie, o 10 rano, a i tak idąc na tą siłownię w centrum miasta pełnym ludzi, czułam się, jakbym była na największym pustkowiu w środku lasu, w środku zimy, wszędzie ciemno i strasznie. Natomiast jeśli chodzi właśnie o duchy z Malmouth, to czytałam je w zeszłym roku idealnie w Halloween i no powiem Wam, że było grubo, było grubo. Także jeśli jesteście fanami takich historii o duchach i o rezolutnych dziewczynkach, które te duchy gonią, duchy zmary i zjawy i wiedźmy i wszystko, to myślę, że możecie śmiało po te książki sięgnąć, bo uważam, że naprawdę przedział wiekowy jest szeroki. A teraz powrócimy szybciutko do lektur dla starszych. Myślę, że nie mogło zabraknąć mojego ukochanego pisarza Stephena Kinga. Polecam Wam tutaj dwa tytuły, dlatego że one gdzieś tam bardzo mnie wystraszyły. I pamiętam do dziś, że momenty, w których pojawiały się upiory, <laughs> były dla mnie dość traumatyczne. Jest to Miasteczko Salem i Cmentarz dla zwierzaków bądź Cmentarz dla zwierząt, dlatego że wiem, że oba tytuły istnieją i jakby są używane w Polsce zamiennie. Także jeśli chodzi o Cmentarz dla zwierzaków, tutaj mamy młodą rodzinę, która przeprowadza się do nowego miejsca. I to miejsce jest w jakiś sposób naznaczone przez dawnych, pradawnych mieszkańców, czego dowiadują się od swoich sąsiadów, a raczej dowiaduje się tego główny bohater i trzyma się od tego miejsca z daleka do momentu, w którym życie i tragedia nie zmuszają go do tego, żeby tych strasznych duchów się nieco poradzić, jak swoim smutkom i rozpaczy zaradzić. Ale tutaj po prostu zaraz zacznę rymować. Natomiast jeśli chodzi o Miasteczko Salem, nie dajcie się zwieść tytułowi, bo tutaj czarownic nie uświadczycie, będą trochę inne zjawy i mary. Do prowincjonalnego miasteczka w Stanach Zjednoczonych przyjeżdża jegomość, który otwiera jakiś dziwaczny sklep i w międzyczasie z tego miasteczka zaczynają znikać dzieci, dorośli w bardzo tajemniczych okolicznościach. Nikt nie wie, co się dzieje, ale jeden z mieszkańców zaczyna podejrzewać, że musi to mieć związek z nowym lokatorem. No, były takie sceny, które do dziś śnią mi się po nocach. Sceny z udziałem dzieci, nic więcej Wam nie powiem, natomiast no, przyznam szczerze, że jeśli chodzi o Stephena Kinga, to on to napięcie buduje przez długi czas, natomiast jak już zbuduje, to momentami bywa makabrycznie. Niedawno skończyłam również Jak sprzedać nawiedzony dom i słuchajcie, to jest książka, której fabuła rozwija się powoli. Przynajmniej do pewnego momentu. Pierwsza połowa omal nie sprawiła, że tą książką rzuciłam o ścianę. <laughs> Nie dlatego, że była zła, tylko ja po prostu spodziewałam się akcji nieco wcześniej i najpierw są takie troszeczkę rozterki rodzinno-finansowe, bo następuje zgon rodziców. Nasza główna bohaterka przyjeżdża do miasteczka, w którym się wychowała, żeby zaradzić i też oczywiście dopełnić formalności, które wynikają z tych przykrych okoliczności. No i brat jakby tam staje jej okoniem i oni się tam, wiecie, drą koty i tak dalej i jakby ten brat jest bardzo irytującą osobistością i ja zostałam ostrzeżona przez mojego chłopaka Marcina, przez którego tą książkę czytałam, że będziesz się denerwować, słuchaj. Ja mówię, nie, ja nie będę się na pewno denerwować. Po czym zaczęłam słuchać tej książki i myślałam, że po prostu kogoś nią, no po prostu wiadomo, <laughs> do jakichś rękoczynów dojdzie. Ale po połowie, kiedy sytuacja zaczyna nabierać tempa, kiedy zaczynamy rozumieć, dlaczego w ogóle dzieje się to, co się dzieje i dlaczego lalka, ta lalka znajduje się na okładce książki, to po prostu trzyma nas w napięciu do końca. I rzeczywiście, gdybym pewnie czytała ją wieczorem w takich bardziej sprzyjających okolicznościach, to mogłabym się mocno przestraszyć. I przyznaję szczerze, że później robi się już nieco strasznie, szczególnie dlatego, że jakby ja jestem fanką horrorów wszelkiej maści i do pewnego momentu w swoim życiu oglądałam je nagminnie, namiętnie i tak dalej, chociaż pewnie nie powinnam wtedy oglądać takich rzeczy, więc jeśli chodzi o wyobraźnię, to ja nie mam absolutnie żadnego problemu, żeby wyobrazić sobie jakieś makabryczne laleczki, <laughs> także naprawdę to jest mocny towar, tylko trzeba mieć do niego cierpliwość. Dla tych mniej cierpliwych Gąsienica myślę, że będzie dobrym wyborem, ze względu na to, że jest to zbiór opowiadań, króciutki, także jeśli chcecie wpasować się nieco w halloweenowy klimat, troszeczkę być może poczuć się przestraszonym, zaniepokojonym, to Gąsienica będzie idealna. Tu jest kilka opowiadań, które są różne, niektóre mniej, niektóre bardziej dziwaczne, ale myślę, że ten poziom lęku, który może Wam towarzyszyć, będzie przyjemny i będzie taki pozbawiony przesady. To jest też Specyficzny sposób pisania, ale myślę, że będzie odpowiadał tym, którzy raczej czują się dobrze w krótkiej formie. Mexican Gothic to zdecydowanie duszna powieść o dziwacznym domu, o kobiecie, która jest rezolutna, która jest nieokiełznana i buntownicza mimo czasów, w których przyszło jej żyć i która do tego domu przyjeżdża, do tego dworu, do rodziny, nowej rodziny swojej kuzynki, swojej krewnej, ponieważ ona nie czuje się dobrze, więc nasza główna bohaterka musi po prostu przyjechać i skontrolować sytuację, zająć się swoją kuzynką, zająć się swoją bliską osobą. I na miejscu odkrywa, słuchajcie, że ta nowa rodzina ma wiele sekretów i wywołuje w niej takie odczucia, które sprawiają, że absolutnie im nie ufa. A co to za sekrety pochowane w ścianach budynku i w innych różnych dziwnych miejscach? Tego dowiecie się, sięgając po tę książkę. Egzorcysta, polecany przeze mnie na pewno na jesienną porę. Tutaj już pomijając fakt samej okładki, która jest nieco niepokojąca. Historia bardzo taka filmowa, nie bez powodu pewnie <laughs> zekranizowana, dlatego że mamy tutaj piękną młodą aktorkę, która podróżuje ze swoją córeczką i która podróżuje ze swoją świtą związaną gdzieś tam z asystentki i tak dalej. Osiada w pewnym miejscu, bo kręci właśnie nowy film i z rządzeniem losu jej córka zaczyna dziwacznie się zachowywać, staje się niegrzeczna, mimo że wcześniej była bardzo ułożona i taka z matką związana. Zaczyna unikać jej kontaktu i to bardzo tą matkę niepokoi. Ona też szuka pomocy wśród lekarzy, wśród znachorów i w pewnym momencie okazuje się, że niestety dziewczynce pomoże zapewne tylko kontakt z księdzem, bo po prostu weszła w relację z jakimś demonem. Nie chcę mówić więcej, bo też ostatnio mam wrażenie już mówiłam w którymś z filmów o tej książce, natomiast tutaj niepokój również rośnie powoli i są tu takie wzmianki, które mają delikatnie dać nam znać, że coś się dzieje i dlaczego coś się dzieje. Coś znika, coś się przesuwa, coś sprawia, że dziewczynka czuje się źle, coś zaczyna się ruszać niekontrolowanie, mimo że nie powinno. Wiecie, takie malutkie komentarze od narratora, które po prostu sprawiają, że ciarki przebiegają nam po plecach. Nie jest to książka, która od samego początku wywołuje wiele emocji, ale na pewno trzyma nas klimatem i trzyma nas napięciem, bo my wiemy, że coś się wydarzy. No sam tytuł mówi nam też co mniej więcej i czekamy po prostu na ten kulminacyjny moment i finał jest Mocny. Moja uwielbiana psychoza. Bardzo lubię wspominać o tej książce w czasie jesieni, właśnie dlatego, że uważam, że to jest po prostu jesieniarski must read, jeśli lubimy historię z dreszczykiem. Tutaj motel, dziwny mężczyzna, który go prowadzi, który ciągle mówi o swojej matce i goście mający tę nieprzyjemność, aby w nim nocować. To jest krótka historia, ale jeśli nie znacie zamysłu, jeśli nie oglądaliście filmu, to może Was mocno zaskoczyć. Problem polega na tym, że wielokrotnie gdzieś tam ten schemat był już wykorzystywany, czy to w kinematografii, czy w ogóle w jakichś innych tekstach kultury, dziełach kultury, dlatego myślę, że część z Was może mieć troszeczkę zaspoilerowane, co tu się wydarzy, ale dla tych, którzy nie wiedzą, będzie to spore zaskoczenie. Zaskoczenie z rodzaju tych, których absolutnie się nie spodziewamy. Myślę, że zdecydowanie nie chcielibyście w takim motelu nocować. Im dłużej tu do Was mówię, tym więcej książek <laughs> przychodzi mi na myśl, bo słuchajcie, zapomniałam, że mam jeszcze Kobietę w czerni po angielsku. Już nie chce mi się teraz po nią iść, ale mam Kobietę w czerni, o której wspominałam już chyba w poprzednim filmie, z tego co pamiętam. Finally Fall Book Tag. Tutaj mamy mężczyznę, naszego narratora, który opowiada nam historię. On tą historię trzyma w sobie od wielu lat, bo jest to tragedia, która spotkała go w młodości tak naprawdę i sprawiła, że no, jego życie się rozsypało niejako. Wiele lat wcześniej, zanim spotykamy go w czasie teraźniejszym, miał on za zadanie w imieniu swojej kancelarii, w której pracował, przemieścić się z Londynu do małego miasteczka, w którym klientka zmarła i trzeba uporządkować jej sprawy, zająć się pogrzebem i tak dalej. No i on przyjeżdża do miasteczka, w którym osiadła i tam wszyscy są bardzo negatywnie nastawieni do domu, w którym mieszkała i nikt nie chce tak naprawdę mieć z nim nic wspólnego, a nasz główny bohater nie bardzo rozumie, skąd te emocje, bo też nikt nie chce mu powiedzieć. Natomiast w momencie, w którym następuje pochówek, na cmentarzu oprócz niego i oprócz mężczyzny, który miał się nim tam opiekować, widzi kobietę w czerni, która wygląda bardzo niepokojąco, wygląda na bardzo chorą i ona stoi w jakiejś odległości i po prostu patrzy na niego i na jego towarzysza w trakcie tego pogrzebu. No i mężczyzna jakby mówi o tym swojemu towarzyszowi, że taki ktoś tam stoi, słuchaj, jakby no patrz. A ten drugi jest bardzo wystraszony, wręcz zaczyna mdleć z tych emocji i ucieka z tego cmentarza, słuchajcie. Także wszyscy mają, jakby mamy wrażenie, że wszyscy coś wiedzą, ale nikt nie chce się podzielić tym z naszym głównym bohaterem, także on po prostu no, przyjeżdża do tamtego domu, to domostwo jest oddalone mocno od reszty zabudowań.
I tam no, stara się uporządkować te sprawy. I słuchajcie, zaczynają dziać się mega dziwne i niepokojące rzeczy. Też inni ludzie, którzy pomagają temu mężczyźnie, czy to dostać się do tego domu, czy dać mu zakwaterowanie w tym miasteczku, bardzo się o niego martwią. I to, co jest najbardziej frustrujące, to fakt, że nikt mu nie chce powiedzieć, co się dzieje. Ale no, spotkanie kobiety na cmentarzu nie było ich ostatnim spotkaniem. Także słuchajcie, nie czytajcie tego w nocy, bo ja czytałam to w nocy. Nie wiem, czy ma to znaczenie, czy po angielsku, czy po polsku, bo ja czytałam w oryginale, ale jak czytałam to w nocy, to po prostu co rusz patrzyłam na drzwi, czy nikt tam nie stoi. Także wiecie, jakby mocny towar, <laughs> jeśli chodzi o książkę. Ja z całego serca polecam, bo ja tym klimatem byłam oczarowana. Tym takim właśnie klimatem wiktoriańskiej Anglii, czy to Anglii XX wieku. Teraz nie jestem pewna, ale no po prostu jest w tym coś takiego mrocznego i ciemnego, co sprawia, że od razu skacze mi ciśnienie. <laughs> Więc myślę, że to będą wszystkie polecajki na dzisiaj, bo wiem, że tego czasu do Halloween trochę mało zostało mimo wszystko, ale mam nadzieję, że Was zainspiruje do sięgnięcia po którąkolwiek z tych książek, nawet jeśli nie w najbliższym tygodniu, to po prostu przez ten okres jesienno-zimowy, no bo to są książki, po które sięgnąć naprawdę warto. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie, dajcie mi znać, jak Wam się podoba taki materiał, niepokojąco po prostu zachęcający do dziwacznych książek. Ja też staram się właśnie, żeby filmy pozostawały w takim jesiennym klimacie, więc jestem ciekawa, co Wy na to. I dziękuję Wam za oglądanie tego materiału. Do zobaczenia w kolejnym filmie.
We're gonna keep it low.